Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku taki oto przybornik na biurko. Do wykonania przybornika użyłam włóczki typu t-shirt spaghetti w kolorze miętowym. Oprócz tego potrzebuję licznika okrążeń, znacznika oczek, igły z grubym oczkiem, nożyczek, a także szydełko o rozmiarze 8 mm. Rozpoczynam od zrobienia magicznego kółka. Jak już mam zrobione magiczne kółko, to teraz w magicznym kółku robię najpierw jedno oczko łańcuszka i teraz robię 8 półsłupków, czyli wbijam się w magiczne kółko, chwytam tą włóczkę, przeciągam pod magicznym kółkiem, mam dwie pętelki na szydełku i jeszcze raz chwytam włóczkę i przeciągam przez te dwie pętelki. Mam już jeden półsłupek i tutaj sobie mogę włożyć ten znacznik, żeby wiedzieć, że to jest pierwsze oczko w tym rzędzie, bo to oczko nie będę go liczyła jako oczko. Potem ominę to. I jeszcze znowu raz. I teraz znowu kolejny półsłupek, czyli wbijam się w magiczne kółko, chwytam włóczkę, przeciągam pod magicznym kółkiem. Mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie pętelki. Mam dwa półsłupki. Teraz jeszcze zrobię 6 półsłupków. Mam już zrobionych 8 półsłupków. Teraz biorę końcówkę magicznego kółka i zamykam to kółko. Mam zamknięte kółko. I teraz zamykam okrążenie oczkiem ścisłym. I oczko ścisłe zrobię tutaj w tym właśnie pierwszym oczku, nie tutaj ten, którym zrobiłam łańcuszek z jednego oczka, to omijam. Tutaj nad półsłupkiem robię oczko ścisłe.
Czyli wbijam się pod oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem i od razu pod pętelką. To jest moje pierwsze okrążenie. Przechodzę do drugiego okrążenia i robię je w ten sposób, że jedno oczko w górę. I teraz przechodzę tutaj do tego oczka, nie od razu tu, gdzie zrobiłam oczko, w którym jest oczko ścisłe, tylko przechodzę tu obok i tu w tym oczku robię dwa półsłupki, czyli wbijam się w to oczko i robię jeden półsłupek. I jeszcze raz w to samo oczko się wbijam i robię jeszcze jeden półsłupek. I znowu znacznik wkładam w pierwszy półsłupek tego okrążenia. To oczko, które zrobiłam na początku, omijam. I znowu przechodzę do oczka obok i robię dwa półsłupki w tym oczku. Jeden półsłupek i jeszcze raz w tym samym oczku drugi półsłupek. I teraz muszę zrobić po dwa półsłupki w każdym oczku, czyli 8 razy po dwa półsłupki. Skończyłam drugie okrążenie i to drugie okrążenie też zamykam oczkiem ścisłym, które robię też tutaj, gdzie mam znacznik, czyli wyjmuję znacznik i oczko ścisłe. I to okrążenie kończę z liczbą półsłupków 16. Następne trzecie okrążenie, oczko w górę znowu. I teraz znowu nie wkuwam się tutaj, gdzie to oczko ścisłe zrobiłam, tylko obocznie i robię jeden półsłupek. I od razu wkładam znacznik, żeby wiedzieć, że tutaj jest mój pierwszy półsłupek w tym trzecim okrążeniu. W następnym oczku teraz robię obocznie dwa półsłupki w tym oczku. Czyli 1 i 2. I teraz tę sekwencję będę powtarzała do końca okrążenia, czyli w następnym oczku robię jeden półsłupek, a w następnym oczku dwa półsłupki. I znowu jeden półsłupek w jednym oczku, dwa półsłupki w kolejnym.
I teraz zamykam trzecie okrążenie. Jeszcze tylko przypomnę, że tutaj wygląda, jakby nam zostało się jedno oczko i w którym powinniśmy przerobić kolejny półsłupek, ale nie kończymy na dwóch półsłupkach w jednym oczku, a to oczko to jest łańcuszek. Więc teraz to okrążenie trzecie zamykamy tutaj w tym pierwszym, nad pierwszym półsłupkiem, tam gdzie był znacznik, też oczkiem ścisłym. W trzecim okrążeniu powinna mieć 24 półsłupki. Czwarte okrążenie, jedno oczko w górę i znowu nie robię półsłupków od razu tutaj, gdzie zrobiłam właśnie oczko ścisłe, tylko przechodzę tu do bocznego oczka i robię jeden półsłupek w tym oczku, włożę znacznik. Teraz w następnym oczku znowu jeden półsłupek i w następnym dwa półsłupki. I to będzie moja sekwencja, którą będę powtarzała do końca okrążenia. Czyli w kolejnym oczku jeden półsłupek, w następnym oczku jeden półsłupek i jeszcze w następnym dwa półsłupki. I znowu powtarzam. Jeden półsłupek, jeden półsłupek, dwa półsłupki. I tak robię do końca okrążenia. I kończę czwarte okrążenie, tak jak wcześniej, oczkiem ścisłym nad pierwszym półsłupkiem tego okrążenia. Teraz w okrążeniu mam 32 półsłupki. I to będą moje już wszystkie okrążenia, w których robię robótkę, po prostu powiększam tutaj ten dół. Teraz będę robiła robótkę do góry. I oczywiście tak, to jest moja prawa strona, to jest lewa. I tak, jak teraz będę robiła? Jedno oczko w górę. I teraz robię tak, że wbijam się tylko pod pętelkę tylnią oczka, czyli pod tę, tu wbijam się w środek oczka i tylko pod tę tylnią pętelkę oczka i robię półsłupek. Jeden półsłupek. I teraz przechodzę do bocznego oczka i znowu wbijam się w środek oczka i też tylko pod tylnią pętelkę oczka i robię półsłupek. I teraz te półsłupki muszę robić we wszystkich tutaj oczkach, ale tylko na tylnych pętelkach.
I teraz piąte okrążenie kończę, wbijając się w podtylnią pętelkę i robiąc oczko ścisłe. I zaczynam szósty rząd. Robię jedno oczko w górę. I teraz robię półsłupek na tylnej pętelce. Przechodzę do obocznego oczka i też robię półsłupek na tylnej pętelce. I teraz na każdej tylnej pętelce każdego oczka robię po jednym półsłupku, czyli identycznie jak w rzędzie piątym. Kończąc szósty rząd, też zamykam go oczkiem ścisłym. I już mi się tworzy tutaj kształt. Już tworzy się przybornik na biurko. I tak, teraz jeszcze zrobię 8 okrążeń, czyli jeszcze od 7 do 14. Po prostu powtarzam tylko te okrążenia, robiąc półsłupki na tylnich oczkach. Oczywiście każdy rząd rozpoczynam oczkiem łańcuszka. I znowu przechodzę obocznie i robię półsłupek. I tak jeszcze do okrążenia 14 robię te półsłupki. Już kończę teraz ten ostatni, 14 okrążenie i też oczkiem ścisłym je kończę. I przeciągam włóczkę pod pętelką, ucinam i teraz wszyję tę końcówkę.
I mam już skończony przybornik na biurko. Jeśli ktoś chce, może wyciąć z tekturki koło o średnicy tutaj tego dna i po prostu włożyć sobie na dno w środek, żeby po pierwsze trochę usztywnić jeszcze bardziej te dno, a po drugie, żeby nam długopisy i ołówki nie malowały dna przybornika.